Także i to jest i w O Z E, i w perspektywie klienta, i ciepła, energetyki konwencjonalnej. Dowozimy konkretne tematy z dziką pasją i energią.
W polskiej energetyce od lat dominuje jedno przekonanie. Duże, przełomowe inwestycje infrastrukturalne to już przeszłość. Że wszystko, co najważniejsze, zostało zbudowane dekady temu, a dziś możemy co najwyżej modernizować to, co już istnieje, albo stawiać rozproszone źródła odnawialne. Tymczasem właśnie teraz, niemal po cichu, przygotowywany jest projekt, który przeczy temu myśleniu w sposób fundamentalny. Projekt, który wraca do wielkiej skali, do inżynierii krajobrazu i do myślenia o energetyce nie w perspektywie jednego rządu, ale całych dekad.
Od momentu ogłoszenia strategii, czyli rok po tym terminie, uruchomiliśmy do projektowania dwanaście dużych projektów, które pozwolą na zdekarbonizowanie i przeprowadzenie transformacji Business Unitu Ciepło do dwa tysiące trzydziestego roku we wszystkich naszych lokalizacjach. Czyli krótko mówiąc, optymalizujemy nasze źródła i sieci do tego, żeby w sposób elastyczny i bezpieczny przede wszystkim dla odbiorców mogły przesyłać ciepło. To jest bardzo ważne z punktu widzenia tego, że na dzisiaj wszystkie systemy ciepłownicze do pewnego momentu będą musiały być efektywne energetycznie. My robimy to już teraz, także hasło ciepło z natury, że zapewniamy ciepło z natury, jest dalej aktualne i idziemy do przodu.
Na południu Polski, w regionie Jeziora Rożnowskiego, planowana jest budowa ogromnej elektrowni szczytowo-pompowej, inwestycji wartej blisko siedem miliardów złotych, z mocą porównywalną do średniej wielkości elektrowni konwencjonalnej i z czasem realizacji liczonym w latach, a nie w miesiącach. Co ważne, nie jest to klasyczna elektrownia wodna, jaką większość z Was kojarzy z zaporą i turbinami pracującymi nieprzerwanie. To obiekt, który ma pełnić rolę magazynu energii dla całego systemu elektroenergetycznego, reagując na wahania produkcji z wiatru i słońca. I właśnie w tym miejscu zaczyna się prawdziwa historia tej inwestycji. Bo elektrownia Rożnów dwa nie powstaje dlatego, że Polska nagle odkryła nowe zasoby wody czy zmieniła geografię. Powstaje dlatego, że zmienił się cały model energetyki. System, który bardziej opiera się na źródłach niestabilnych, potrzebuje gigantycznych akumulatorów, zdolnych w kilka minut oddać setki megawatów mocy. Pokażemy Wam, dlaczego ten projekt jest tak ważny. Przeanalizujemy tą konstrukcję i sprawdzimy wszystkie informacje na jej temat. Zapraszam na odcinek. Partnerem odcinka jest X T B. Jeżeli chcecie lepiej przygotować się na to, co może dziać się na rynkach w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, pobierzcie bezpłatny raport Prognozy rynkowe na dwa tysiące dwudziesty szósty.
Z linku w opisie. To dobra okazja, żeby wiedzę z geopolityki, którą śledzicie na co dzień, przełożyć na konkretne decyzje inwestycyjne. W ramach naszej marki tuncia kropka p l czekają na Was nowe herbaty, a nasze klasyki, świąteczna tuncia, grzane wino i cynamonka znowu są dostępne. Do tego tropikalne i japońskie smaki, zielona sencza, gotowe zestawy mystery boxy i regionalny miód świętokrzyski. Jeśli szukacie prezentów lub chcecie napić się dobrej herbaty, to wpadajcie na tuncia kropka p l i użyjcie kodu globalista po pięć procent rabatu. A druga ważna sprawa, napisałem książkę Przyszłość Polski. Rok dwa tysiące pięćdziesiąty, sukces czy katastrofa. To przejrzyste omówienie najważniejszych trendów demografii, technologii, energii i bezpieczeństwa. Kupicie ją wyłącznie na Altenbergu i z tego co słyszę, książka Wam się naprawdę podoba. Wraz z nowym rokiem to świetna pozycja, aby lepiej zrozumieć szanse i zagrożenia, jakie możecie wykorzystać w biznesie i życiu prywatnym. Wpadajcie też na nasz nowy projekt GastroNews, który prowadzimy razem z Michałem. Macie tam nowinki ze świata jedzenia, ciekawe filmy dokumentalne i wiele, wiele więcej, jeżeli jesteście smakoszami. Link macie w opisie. A teraz czas na materiał. Skoro więc wiemy już, czym ma być Rożnów dwa, pora zejść poziom głębiej i zrozumieć, dlaczego ten projekt w ogóle pojawia się na stole właśnie teraz, a nie dziesięć czy dwadzieścia lat temu. Bo elektrownia szczytowo-pompowa nie jest odpowiedzią na jeden problem, tylko na całą serię napięć, które w polskiej energetyce narastały latami i dziś zaczynają się kumulować. Polski system energetyczny przez dekady był projektowany wokół prostego założenia. Duże elektrownie węglowe pracują stabilnie, przewidywalnie, a zapotrzebowanie na prąd rośnie w miarę równomiernie. Ten model właśnie się kończy. Udział węgla w produkcji energii elektrycznej wciąż jest wysoki, ale z roku na rok spada, a jego miejsce coraz szybciej zajmują źródła odnawialne. Fotowoltaika i energetyka wiatrowa biją kolejne rekordy mocy zainstalowanej, tylko że robią to w sposób całkowicie oderwany od rytmu zużycia energii. Prąd pojawia się wtedy, kiedy słońce świeci albo wiatr wieje, a często znika wtedy, kiedy sieć potrzebuje go najbardziej, czyli zimą, wieczorem, w bezwietrzne dni. I tu dochodzimy do momentu, w którym klasyczna energetyka zaczyna się dusić. Operator systemu musi coraz częściej ograniczać produkcję z odnawialnych źródeł, bo nie ma gdzie tej energii upchać. Jednocześnie w momentach szczytowych musi uruchamiać drogie, często stare bloki węglowe albo importować energię z zagranicy.
To jest dokładnie ten punkt, w którym elektrownia szczytowo-pompowa przestaje być ciekawostką, a zaczyna być narzędziem strategicznym. Rożnów dwa ma pełnić rolę wielkoskalowanego magazynu energii. W praktyce oznacza to, że w momentach nadwyżek prądu, gdy system nie wie, co zrobić z energią wiatru i słońca, instalacja zużyje ją na pompowanie wody do sztucznego zbiornika górnego. A gdy zapotrzebowanie gwałtownie wzrośnie, woda spłynie z powrotem do jeziora Rożnowskiego, napędzając turbiny i oddając do sieci setki megawatów mocy w bardzo krótkim czasie. Mówimy o niemal ośmiuset megawatach, czyli skali porównywalnej z dużą elektrownią konwencjonalną, tylko bez spalania paliwa. Nie bez znaczenia jest też lokalizacja. Jezioro Rożnowskie od niemal stu lat pełni funkcję energetyczną i retencyjną. Powstało jeszcze przed drugą wojną światową jako element systemu regulacji Dunajca i do dziś jest ważnym zabezpieczeniem przeciwpowodziowym regionu. Projekt Rożnów dwa nie tworzy więc infrastruktury od zera, tylko dokłada nową warstwę do już istniejącego układu. Zbiornik dolny jest gotowy, a zbiornik górny ma powstać na okolicznych wzniesieniach, głównie na terenach należących do Skarbu Państwa. To jeden z powodów, dla których w ogóle da się mówić o realizacji tak dużego projektu w dwudziestym pierwszym wieku, w realiach skomplikowanych procedur środowiskowych i własnościowych. Warto w tym miejscu powiedzieć jedno. Polska nie wchodzi na ten temat jako nowicjusz. Elektrownie szczytowo-pompowe działają u nas od dekad. Najlepszym przykładem jest Porąbka Żar, uruchomiona pod koniec lat siedemdziesiątych, która przez lata była jednym z filarów stabilności systemu. Różnica polega na skali wyzwań. czterdzieści lat temu odnawialne źródła energii były marginesem. Dziś stają się jednym z głównych filarów miksu energetycznego, a bez dużych magazynów energii cały ten system zaczyna przypominać konstrukcję na chwiejących się fundamentach. Dlatego Rożnów dwa nie jest projektem zielonym ani ideologicznym. To inwestycja czysto systemowa. Ma zmniejszyć ryzyko blackoutów, ograniczyć marnowanie taniej energii z O Z E i obniżyć koszty bilansowania sieci, które ostatecznie i tak ponosi sam odbiorca. siedem miliardów złotych robi wrażenie, ale w realiach transformacji energetycznej to cena za stabilność w świecie, w którym prąd coraz rzadziej płynie w sposób przewidywalny. Żeby zrozumieć, jak bardzo zmienia się logika myślenia o energii w Polsce, trzeba spojrzeć na twarde liczby. Dziś polski miks energetyczny wciąż w ogromnej mierze opiera się na węglu. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku około sześćdziesiąt do sześćdziesięciu trzech procent energii elektrycznej pochodziło z węgla kamiennego i brunatnego. Odnawialne źródła energii to już jednak ponad dwadzieścia pięć procent produkcji, z czego największy udział ma fotowoltaika i energetyka wiatrowa.
Problem polega na tym, że są to źródła całkowicie zależne od pogody. W słoneczne dni, wiosną i latem zdarza się, że fotowoltaika produkuje więcej energii, niż system jest w stanie przyjąć, a operator musi ją sztucznie ograniczać. Zimą sytuacja się odwraca. Słońca brakuje, wiatr bywa słaby, a zapotrzebowanie na prąd bije rekordy. To właśnie dlatego magazynowanie energii staje się dziś kluczowym tematem, a elektrownie szczytowo-pompowe wracają do łask. Na świecie nie jest to żadna nowość. Największym symbolem hydroenergetyki pozostaje zapora trzech przełomów w Chinach. To największa elektrownia wodna na świecie o mocy przekraczającej dwadzieścia dwa gigawaty, produkująca rocznie ponad sto terawatogodzin energii. Dla porównania to więcej niż cała roczna produkcja energii elektrycznej w Polsce z fotowoltaiki. Chińczycy zbudowali ją nie tylko dla energii, ale też dla kontroli powodzi, stabilizacji systemu i bezpieczeństwa strategicznego. To pokazuje skalę myślenia, której w Europie przez lata brakowało. Europa z kolei ma innego mistrza hydroenergetyki i magazynowania energii.
Well, when it comes to the hydropower sector in Norway, we have installed about thirty thousand megawatt of capacity spread all around the country in more than six hundred uh, power plants.
Jeśli chodzi o sektor hydroenergetyki w Norwegii, zainstalowaliśmy około trzydziestu tysięcy megawatów mocy. Rozprzestrzenia się ona w całym kraju w ponad sześciuset elektrowniach. Od największych, o mocy około tysiąca dwustu pięćdziesięciu, do około pięciu megawatów małych elektrowni wodnych, średnio od stu do dwustu megawatów w elektrowni o mocy stu megawatów, która normalnie zaopatruje około dwudziestu tysięcy gospodarstw domowych.
They're ranging from the biggest, about twelve hundred fifty, down to around five megawatts, a small hydropower, and on average, uh, hundred, two hundred megawatts on a hundred megawatt plant that will
Jest nim Norwegia. Ponad dziewięćdziesiąt procent norweskiej energii elektrycznej pochodzi z elektrowni wodnych, a kraj ten dysponuje ogromną liczbą zbiorników retencyjnych i elektrowni szczytowo-pompowych. Norwegia de facto pełni rolę zielonej baterii dla części Europy, eksportując energię wtedy, gdy ceny są wysokie i magazynując ją wtedy, gdy nadwyżki zalewają rynek. Co istotne, Norwegowie osiągnęli to nie dzięki cudownej technologii, ale dzięki konsekwentnemu wykorzystaniu ukształtowania terenu i długofalowej strategii państwa. Na tym tle Polska wypada bardzo skromnie. Nasz potencjał hydroenergetyczny jest ograniczony, ale nie zerowy. Elektrownie wodne odpowiadają dziś za zaledwie półtorej do dwóch procent produkcji energii elektrycznej. Elektrowni szczytowo-pompowych mamy kilka, a ich łączna moc to niewiele ponad półtora gigawata. To za mało, by realnie stabilizować system, w którym przybywa niestabilnych źródeł odnawialnych. To właśnie dlatego Rożnów dwa jest tak ważny. Nie dlatego, że nagle uczyni z Polski potęgę hydroenergetyki, ale dlatego, że domyka lukę, która staje się coraz bardziej kosztowna.
Warto też spojrzeć na ten projekt z perspektywy ekonomicznej. Każda godzina, w której system musi ograniczać produkcję taniej energii z wiatru czy słońca, to realne straty liczone w milionach złotych rocznie. Każde uruchomienie starych bloków węglowych w szczycie zapotrzebowania oznacza drogi prąd i wyższe emisje. Elektrownia szczytowo-pompowa nie eliminuje tych problemów całkowicie, ale je znacząco amortyzuje. Daje systemowi elastyczność, której dotąd brakowało, i kupuje czas na dalszą transformację. I wreszcie ostatni, często pomijany aspekt – bezpieczeństwo. Energetyka coraz rzadziej jest dziś wyłącznie kwestią ekonomii czy klimatu. To także element bezpieczeństwa państwa. Kraje, które potrafią magazynować energię na dużą skalę, są mniej podatne na szoki cenowe, kryzysy paliwowe i nagłe awarie. Rożnów dwa wpisuje się więc w znacznie szerszą historię niż tylko lokalna inwestycja. To fragment większej układanki, w której Polska zaczyna nadrabiać dekady zaniedbań i powoli przechodzi z myślenia reaktywnego na strategiczne. I właśnie dlatego ta elektrownia mówi o przyszłości polskiej energetyki więcej, niż mogłoby się wydawać na pierwszy rzut oka. Na koniec warto powiedzieć to wprost. Rożnów dwa nie jest ani cudownym rozwiązaniem wszystkich problemów polskiej energetyki, ani kolejną polityczną obietnicą bez pokrycia. To twarda, infrastrukturalna decyzja, która wynika z faktów, liczb i zmiany modelu całego systemu. W świecie coraz bardziej zależnym od niestabilnych źródeł energii, takie projekty przestają być wyborem, a zaczynają być koniecznością. Jeśli Polska chce mieć prąd wtedy, kiedy go naprawdę potrzebuje, musi zacząć myśleć w kategoriach dekad, a nie kadencji. Dzięki za oglądanie.
I jeśli materiał był dla Was wartościowy, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i wspierajcie naszą pracę, bo takie analizy powstają tylko dzięki Wam. Trzymajcie się. Cześć.